To jest trochę niekomfortowa pozycja. Cześć, witam się z Wami w kolejnych moich zmaganiach z pisaniem Gilberta tym razem. Z tego względu, że jestem kompletnie dzisiaj nieogarnięta, ale chciałam zacząć znowu tygodniowe vlogowanie. To Wam troszeczkę w międzyczasie, jak robię sobie włosy, poopowiadam Wam o tym, co się ostatnio działo. Było ostatnio ciężko z tym Gilbertem, bo byłam w takim bardzo niefajnym miejscu w mojej głowie i nie mogłam się kompletnie skupić, nie mogłam znaleźć czasu na to takie spełnienie się pisarskie, tylko bardziej cały czas się dobijałam w głowie i dochodziłam do bardzo głupich wniosków czasami. Ostatnio właśnie najbardziej skupiałam się na pisaniu nowych, świeżych rozdziałów, których wcześniej nie było, dlatego też mi tyle tych tysiąców tam wskoczyło. W sumie fajnie mi się pisze, nie chcę mówić, że nie, bo fajnie mi się pisze. Są takie momenty, że zatrzymuję się i zaczynam mówić do siebie, czy to jest w ogóle logicznie, czy to się logicznie trzyma kupy, ale powiem Wam szczerze, coś fajnego z tego wychodzi, fajnego coś z tego wychodzi i mega mnie to cieszy. Teraz to już będzie bardziej takie dopisywanie niż stwarzanie nowych rozdziałów. Także dochodzimy do końca, moi drodzy. Mam nadzieję, że do końca roku Gilbert będzie skończony. Teraz jeszcze tylko poogarniam te włosy, bo jak jestem nieogarnięta, mam włosy w dupsku i wyglądam po prostu tragicznie, to ja się nie potrafię skupić, ja muszę najpierw o siebie zadbać. A no właśnie, jeśli jeszcze chodzi o pisanie, to ostatnio wysłałam już wszystkie maile po raz drugi do wydawnictw. Mniej więcej 40 maili poleciało, więc zobaczymy, czy ktoś się tym <laughs> razem odezwie w sprawie Trouble. Oczywiście wysyłałam Trouble jak coś, bo innej książki takiej skończonej jeszcze nie mam, tak w 100%. Posprzątałam, wyglądam troszeczkę lepiej, więc możemy zaczynać powoli pisać. W ogóle idą święta, możecie widzieć, że tu i tu już w sumie święta są, tam też, tylko nie widać. Pomaga mi też ostatnio przy pisaniu taka mgiełka o zapachu pierników. I ona mnie napawa takim właśnie nastrojem świątecznym. Także polecam sobie zerknąć, czy coś takiego w ogóle jeszcze istnieje. <laughs> Sytuacja wygląda następująco: 95 358 słów na 100 tysięcy, moi drodzy. Oczywiście napój bogów będzie pity na sam początek, żeby się rozbudzić. I zaczynamy!
Fuck's sake. No, jestem po pierwszym sprincie. Wiele, niewiele tych słów teraz mi weszło, ale to tak jak mówiłam, dlatego że teraz wprowadzam tylko poprawki do tych rozdziałów. Nie ma tutaj za bardzo nic, co bym chciała. 4, 5, 9, co bym chciała tutaj jakoś specjalnie dopisywać. W ogóle ja się muszę w sumie pochwalić, bo od kiedy teraz piszę ten drugi draft, to mam takie momenty, że mi się odechciewa. Że czasami po prostu nie chce mi się najzwyczajniej w świecie. Nie chce mi się, wolę sobie pooglądać YouTube'a, coś sobie zjeść. Czasami jestem bardzo rozkojarzona, albo mam takiego doła, że po prostu nawet nie mam ochoty włączać pliku. Ale powiem wam tak, niektóre rzeczy aż wywołują u mnie uśmiech, taką chwilową ekstazę, że już w pierwszym drafcie takie fajne momenty potrafiłam napisać i w taki fajny sposób, czy to na przykład dialogi, czy to na przykład opisywanie uczuć, czy to na przykład, nie wiem, jakieś takie śmieszne teksty Gilberta na przykład, bo to ci tak poprawia humor, że już wtedy tak fajnie potrafiłaś napisać i teraz jeszcze bardziej to dokręcisz, to to już jest w ogóle rozpierdzielony system, nie? Pocztówki już widzieliście wcześniej, mamy tutaj Congress Hotel, mamy State Street, mamy LaSalle Street. No i nowość, moi <laughs> drodzy, bo powiesiłam sobie tutaj Gilberta. On mnie też tak motywuje, tak zerkam na niego i gdzieś tam próbuję znowu wywołać ten obraz Gilberta, gdzie gdzieś tam mi się zakała pućka czasami. I mapa Chicago, na której się oczywiście opieram cały czas. Tu jakieś takie notatki, tu na dole, bo mi się cały czas mylą dwaj bohaterowie. <laughs> Muszę ich mieć przed oczami. Także to tak wygląda. I słuchajcie, patrzcie teraz na to. Tego jeszcze w sumie nie widzieliście, bo tutaj znalazłam ostatnio prawdziwe strony z gazet, które są plakatami teoretycznie, nie? I jak tutaj sobie zobaczycie, to mamy tutaj reklamę Air France, tak? Okej, nie? Ale ta perfuma jest dosłownie perfumą, którą używa Gilbert. Totalnie, bo ja ją znalazłam, ja ją wyresearchowałam i ja postanowiłam, że to będzie perfuma Gilberta. I kurwa była tam. I musiałam to mieć. Tu mamy ponciaka mojego, a tutaj jest jeszcze jeden ponciak.
Te dwa pąciaki są. Tu ostatnio była taka fajna aktualizacja, bo znalazłam w takim bardzo tanim japońskim sklepie, patrzcie, taką piękną głowę. Niby to jest rzeźba, a to jest świeczka, nie? <laughs> Ale ostatnio napisałam rozdział, gdzie Anastazja z Gilbertem poszli do Instytutu Sztuki w Chicago i po prostu tak mi się to skojarzyło. Tu znalazłam w sklepie używanym takie piękne perfumy w takich ładnych butelkach. To jest niby karuzela, ale jest przecudna. I one też ładnie pachną. To muszą być jakieś stare, może drogie perfumy. I'm extra like that. Co z tym zrobicie? Zamkniecie mnie w więzieniu? <laughs> Jest dobrze, bo po trzecim sprincie mamy 95 955 słów, więc następny sprint będzie już 96 tysięcy. O Boże, ale jest taka dobra scena. Piszę teraz taką dobrą scenę. Miałam nic dużo nie dopisywać, ale okazało się, że jednak chcę coś dopisywać. To jest cudowne w Gilbercie, że ja cały czas mam jakiś pomysł. Cały czas mi coś wpada do głowy. Myślę sobie, nie no, pusto tutaj, musi być coś jeszcze. I zaczynam rozpierdzielać taką scenę, że oh boy. Ja w ogóle pamiętam, jak pisałam go pierwsze rozdziały, bo pierwsze rozdziały Gilberta powstały w 2020. <laughs> Czyli 2 lata temu. Te pierwsze 5 rozdziałów, które wtedy powstały, były tragiczne. Były tragiczne. Ja te pierwsze 5 rozdziałów w większości pozmieniałam, bo nie miałam na nie pomysłu. Ja pamiętam, że każdy rozdział miał po 3 strony i nie mogłam przebić tych 3 stron, bo tak bardzo nie wiedziałam już, co pisać. I pamiętam, że siedziałam tak. Siedziałam tak. Co ten Gilbert może jeszcze robić, nie? To było takie takie dołujące, że ja w ogóle nie mam pomysłu na tą postać, nie? Co on jeszcze może robić, co mu się może przytrafić, jaką on może mieć jeszcze przygodę. Ogólnie ostatnio zetknęłam się tak trochę nieprzyjemnie z opiniami niektórych ludzi, bo byli to przeróżni ludzie, byli to beta readerzy, beta czytelnicy, nawet jakieś grupki na Facebooku. No, za każdym razem jak gdzieś tam wychodzę z tymi tekstami, nieważne którym, czy z Gilbertem, czy z Trouble, czy z Sumieniem, to w większości przypadków niestety no nie odbija się to na mnie za dobrze i to już nie chodzi o przyjmowanie krytyki, czy nie, tylko sposób, w jaki ludzie uważają, że nas inspirują, pisarzy, tak? Bo są osoby, które potrafią to zrobić fajnie, tak jak na przykład moja beta readerka Julia. Ona potrafi wskazać mi problem, ale równocześnie ja po przeczytaniu tych uwag dostaję nie tylko, gdzie jest problem, ale również gdzie robię dobrze. Dzięki temu ja wciąż mam taką dodatkową siłę, żeby siąść i to poprawić. Bo jeżeli ktoś przychodzi i mówi mi specjalistycznym językiem, że ogólnie to ja nie potrafię pisać, że bohaterzy są tacy owacy, że to jest niedociągnięte, że mój warsztat jest do niczego, że przede mną jeszcze jest długa droga, to nie wydaje mi się, że potrafiłabym znaleźć w tym chociaż cząstkę inspiracji, motywacji, chociaż chęci do pisania. Właśnie dlatego powinniśmy jako pisarze szukać takich właśnie beta, czy tam proofreaderów, czy tam jakieś grupki na Facebooku, patrzeć, jak oni postrzegają pisanie, jak oni postrzegają książkę, dany tekst, czy literatura to jest dla nich literatura wyższa, czy dla nich literatura to jest po prostu tekst fajnie napisany przez pisarza, bo został natchniony, nie? No nie byłam w stanie pisać ostatnio, nie byłam w stanie usiąść i nie wiem, zagłębić się w tą inspirację. Ja jestem bardzo zainspirowaną osobą. Ja uwielbiam pisać Gilberta, bo ja wchodzę w ten świat, ja żyję w tym świecie, ja gdzieś tam jestem pośród nich i ja obserwuję, co oni robią. To ja to tworzę i ja to wszystko researchuję, to wszystko jakby jest robione przeze mnie. Też chciałabym, żeby niektóre osoby zrozumiały to, że ja jako pisarka nie siadam sobie od tak do laptopa, bo chce mi się coś tam popisać i w sumie to coś tam pociupię na klawiaturze, tylko dla mnie to już jest gdzieś tam półetatowa praca, tak? I dla mnie nie jest to tylko rozrywka, ale też dokształcanie się, douczanie samej siebie, samorozwój. Pisanie Gilberta dla mnie jest ogromnym wyzwaniem, bo ja na każdym kroku muszę przeprowadzać W swój własny sposób jakiś tam research, tak? Muszę wyszukać, przeczytać, muszę przeanalizować, czy to na pewno się będzie trzymało kupy historycznie, czy kulturowo, czy tam strojami, czy tam z mapą właśnie. Niektórzy ludzie, jak czytają Gilberta, to oni widzą tylko to, że ja sobie chciałam popisać jakąś tam historię taką w latach 30. Nie. Dla mnie to jest kawał historii, to jest kawał powieści. I to nie jest takie hop-siup na krowę. Tylko to strasznie dużo czasu pochłania. Z tego względu, że niektóre osoby tego nie wiedzą, ile ja siły wkładam w tą powieść, to jest im bardzo łatwo powiedzieć, że to takie jeszcze, nie to rozwinięte, to jeszcze takie, to do popracowania, to jeszcze... Nie, to nie jest, że coś jest jeszcze do popracowania. To już jest kawał dobrej roboty, moim zdaniem. Moim osobistym zdaniem, bo nikt nie widzi tego, ile ja pracuję nad tą książką. I to jest w sumie przykre, że takie osoby, które podają się bardzo często za tych takich prawdziwych czytelników, którzy się znają na literaturze, zaczynają oceniać takie właśnie fajne pomysły pisarzy jako taką literaturę wyższą, że to powinno być takie och, ach, tak, Olga Tokarczuk time, tak? A to jest po prostu praca, ciężka praca. I jeżeli ktoś przyjdzie i powie, to takie, to takie se, takie, nie? To takie jeszcze popracować trzeba nad tym. To jakim cudem ja mam siąść i znaleźć motywację do tego, żeby to poprawić? To jest po prostu niemożliwe. Mi się od razu odechciewa, bo widzę, że nawet jeżeli ja wkładam w to wpis do siły, to nic nie daje. Bo ktoś przychodzi i powie, to jest takie se, nie? No było mi mega smutno. Też musieliśmy oddać Beru Beru. Już jego rodzinie zastępczej byliśmy tylko tymczasową, także jest tylko Ponciak. To też mnie mega złamało, też nie pisałam w ogóle. Więc sobie chilluję i kurczę, i tworzę, nie? I właśnie postanowiłam, że dopóki Gilbert nie będzie według mnie najlepszą wersją siebie, to tylko ja będę go oceniać. What can you do about it?
Ej, ale what the fuck? Parking, na którym miało się rozegrać jedna z ważniejszych scen, okazał się być do kitu, bo jest tam Chicago Fire Department i to nie może tam być. Nie wiem, dlaczego ja tego wcześniej nie zauważyłam. I myślę sobie, Jezus Maria, gdzie ja teraz będę jakiegoś parkingu tutaj szukać, nie? Po całym Chicago. I teraz patrzcie, nie? Idę z tą ulicą i widzę taki elegancki parking, który by mógł ewentualnie pasować. I teraz patrzcie to. Patrzę tutaj. Co to jest, nie? Patrzę tutaj. Jubilee Temple, nie? Tak wygląda staro ten budynek ogólnie. To logo też takie przestarzałe mi się wydało. No i ja sobie myślę, gdzie ja to teraz będę <clears throat> szukać, gdzie to tam powstało. Pewnie w ogóle to jest nowe, albo pewnie po latach 30. powstało. Co mi to tam da? Teraz patrzcie to. Czy wy to widzicie? 29. I to się samo dzieje. <laughs> The fuck? Czy to jest jakiś dar? Czy ja mogę z tym iść do Mam Talent? Tak? Tak mam zrobić? O, tak mi widać, elegancko. Dobra, który to już sprint, bo już pogubiłam się. 3, piąty. Piąty sprint dzisiaj, moi drodzy. I wychodzi mi na ten moment 96 526 słów na 100 tysięcy, co oznacza, że dzisiaj wbiłam 1168 słów, co jest piękną liczbą, bo żeby wbić tysiaka, trzeba się dobrze napracować w moim przypadku. I ja jestem tak zadowolona, nawet z tych 500 słów, jak jest 500 słów, ja już jestem spełniona. Bo mnie nic więcej nie potrzeba. Jeżeli jest progres i jest coś napisane, mnie to totalnie wystarczy. No, doszłam właśnie do tego momentu, gdzie będziemy zaczynać jedną z ważniejszych misji dla Gilberta. No, ale wydaje mi się, że to już będziemy robić jutro, bo jest w pół do dziesiątej. Ten pierwszy dzień już ma chyba z 16-17 minut. Także będę wrzucała dniami, osobno, jak nigdy. <laughs> Dzięki za oglądanie, zostawcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i spełniajcie się, moi drodzy. Because I love you. I to tyle. Cześć. <laughs>
しかしお茶の正しい作法は失われつつあります。勉強しましょう。